Jakbyś miał pomyśleć, kto jest najlepszym graczem anarchii, prawdopodobnie powiedziałbyś, iż jest to trombapowietrzna lub bez. Jednak ja nie byłem tego pewny i zaprosiłem wielu tryhardów, aby rozstrzygnąć, kto jest najlepszym graczem anarchii. Także zaprosiłem Esa, Skietawka, Europva, Craze'a, Rydusia, Musztiego, Ononka i Xisaja. A kto okaże się najlepszym graczem anarchii, tego się sami dziś przekonacie. Jednakże jak zdecyduję, kto się będzie z kim bił na samym początku? Otóż odpowiedź na to jest jedna. Zrobiłem to w najbardziej możliwy, profesjonalny sposób, jakim jest oczywiście koło fortuny. Jednak nie mam zamiaru wam tego pokazywać, gdyż wiem o tym, że skupienie waszej uwagi nie jest za duże, przez to byście się zanudzili. Dlatego od razu przejdziemy do tego, kto się będzie z kim bił. A w pierwszej walce zmierzy się Xisai wraz z Crazem. Z kolei w drugiej walce zagości Muszti oraz Ryduś, a już w naszej trzeciej walce będzie się bił Europv z Lampardosem i w czwartej, prawdopodobnie najbardziej wyczekiwanej przez was walce, zmierzy się S z Anonkiem. I prawdopodobnie teraz wam na myśl przyszło, dlaczego nie ma tutaj Skietawka, a jest jakiś Lampardos. Otóż sprawa wygląda tak. Skietawkowi zepsuł się komputer, więc wyznaczył swojego kolegę, który się będzie bił za niego. Jednakże przejdźmy już do pierwszego pojedynku, w którym oczywiście wystąpi Xisai, czyli top dwa killi anarchii, i Craze, czyli top jeden gracz według tier listy P V P. Także myślę, że moglibyśmy już przejść do pierwszej rundy. A walka rozpoczęła się szybkim hitnięciem Craze'a przez Xisaja i wkopaniem się w podziemia. Jednak nie trzeba było długo czekać, aby Craze się od razu do niego wkopał. Również teraz chciałbym powiedzieć, że walki te naprawdę były ciężkie do komentowania oraz długie, także postaram się skrócić je najbardziej jak mogę. I właśnie teraz, dzięki temu, że Craze zrobił Nemosa Xisajowi, mógł sobie nabić przewagę. Jednakże chwilę po tym sytuacja się odwróciła i dzięki temu teraz to Xisai mógł sobie nabijać przewagę. Jednak po dwóch minutach padła bania Xisajowi, przez co Craze'owi na pewno będzie teraz prościej. A podczas padnięcia bani Xisaja, Craze podtrzymywał mu trzymanie webów i ciągłego hitanie, przez co wychodził na prowadzenie. Jak możecie się domyślać, po padnięciu bani zaraz padły mu również buty. O właśnie w tym momencie. A z racji tej, iż walka ta zamieniła się w ciągłą ucieczkę i dawanie sobie pojedynczych hitów, to przechodzimy już do jej końca. I właśnie teraz, proszę Państwa, Xisai jest w naprawdę ciężkiej sytuacji, nie ma gdzie uciec i nie posiada chociażby refili. Jednakże sprytnie kombinuje, aby uciec jakoś śnieżkami. Jednakże to nie powstrzymuje Craze'a od zabicia go. Także wynik tego pojedynku to jeden zero, a gramy w systemie zwanym Best of three, czyli najlepszy w trzech pojedynkach. Także jak ktoś ma już dwie wygrane, to znaczy, że przechodzi do następnego etapu. No ale jednak przejdźmy już do kolejnej rundy. Także klasycznie, szybka wkopka, a potem szybkie kobłęby. I dosłownie w ułamek sekundy kontruje to Xisai. Jednak nie na długo, bo sekundę po tym pałeczkę odbija Craze. I dzięki temu przez pewien czas Craze mógł sobie nabijać przewagę. Jednakże Xisai szybko wpadł na pomysł, jak oszukać przeciwnika i uciec z Nemosa. Za to Craze bez żadnego kłopotu zablokował tę próbę ucieczki i dalej hitał Xisaja. I przez długi czas walka ta praktycznie wyglądała w ten sposób. Jednak w końcu Xisajowi udało się coś zadziałać na jego przeciwnika. Także zrobił on mu szybkiego Nemosa i go po prostu hitał. Jednakże Craze nie dawał za wygraną i próbował uciec. A to wyszło mu naprawdę dosyć bardzo szybko, gdyż już w tym momencie on miał dwie kratki rozkopane z dźwigniami, do których mógł sobie swobodnie uciec. Jednakże Xisai nawet tam potrafił zrobić mu Nemosa.
A w pewnym momencie ich bitki pomyślałem, że oni są tacy dobrzy, że osoba, która wygra ten pojedynek, to na sto procent wygra ten turniej. Jednak czy tak było, to oglądajcie, aby się sami tego przekonać. Również warto dodać, że oszczędziłem wam trochę oglądania tej walki, gdyż była ona naprawdę bardzo długa i monotonna. Aktualnie znajdujemy się w momencie, kiedy Xisaj już jest w całym swoim secie, prawdopodobnie połowa już jest wyczerpana, a Craze tak samo. Także Craze, gdy rozkopał się z kobłębów, od razu poszedł hitać Kisaja. Oczywiście podtrzymując mu kobłęby. Jak sami możecie się domyślać, Craze'owi udało się zrobić Nemosa, dzięki któremu udało mu się również zabić Sisaja. Także do etapu następnego dostał się Craze. Jednak już nie przedłużajmy i przejdźmy do drugiej bitwy, w której zmierzy się Musti, czyli gracz, który jest top co killi, i Ryzuś, który był kiedyś najlepszym graczem na rapy kropka p l. Także zaczynajmy. Czekają sobie, żeby zacząć i się zaczęli bić. Właśnie Musti zaczyna od razu z patyka, żeby knokać do Nemosa, spróbuje Rycusia. I przez dosyć długi czas panowie próbowali się wknokać do webów i zrobić sobie boksa. Jednak w końcu im się udało. Obydwoje panowie są w kobłębach, mają małe problemy, ale udaje im się wychodzić ostatecznie. Ostatecznie obydwoje wszyscy wychodzą. Jednak w czasie, kiedy oni się biją, to ja bym widzowie chciał wam trochę zająć czasu. Gdyż jestem nowy na tej platformie, to, to chciałbym was prosić o łapkę w górę, suba i komentarz. Gdyż naprawdę mi to bardzo pomoże, aby się rozwijać. Także mam nadzieję, że mnie dobrze przyjmiecie, a ja was zapraszam do dalszej części filmu. I teraz znajdujemy się w momencie, w którym Ryzuś jest już w całym swoim secie, a Musti po nim jedzie i czym Tomasz Hajtu pobawia na pasach. Ryzuś próbował grać na durability z początku, przez co właśnie miał... Na początku miał taką małą przewagę, no ale już jej nie ma. O! Oj, Ryzuś tutaj ma kłopoty. Znowu w kobłębach. Musti go oklepuje, Ryzuś nie ma co zrobić. Nie wiem, czy Ryzuś ma jakiekolwiek perełki, ale jeżeli ma perełkę, to zdecydowanie ją powinien wycykać. Albo ma, jeżeli by miał ścieżkę jeszcze jedną, to powinien ją rzucić i próbować uciekać. No ale obyło się jednak bez tego. A żeby zaoszczędzić wam czasu, to trochę wam to pominę. I jednak Ryzuś się poddał ze szukaniem trapa. Teraz próbuje się za-, y, próbuje zabić Mustiego. Szuka tutaj, jednak znowu szuka tutaj tego trapa. Szuka jakiejś akcji, żeby łeby dziwnie postawić dla Mustiego. Aczkolwiek Musti je skutecznie dosyć stara się omijać. Oj, i Ryzusiowi padły buty. Czy tak się zakończy ten pojedynek? I tak się właśnie zakończyła pierwsza runda. Mustiemu udało się wygrać z Ryzusiem. Czyli aktualny wynik tego starcia to jeden zero dla Mustiego. A teraz przechodzimy już do drugiej rundy w tym pojedynku. Jak sami możecie zauważyć, z początku przewagę uzyskał Rydzuś. Jednak nie uzyskał tej przewagi na długo, gdyż Mustiemu udało się zaraz uciec. Jeżeli myślicie, że długo się panowie tak przepychali na samej powierzchni, to macie rację. Dlatego pominę wam to do właśnie tego momentu. Musti próbuje wejść pod ziemię tak typowo z Rydzusiem, jednak Rydzuś za bardzo tego właśnie nie chce robić. Rydzuś próbuje zagrać sobie tutaj na górę, na spokojnie, nie ma co się śpieszyć dla niego. Ale Musti już z kolei inaczej troszkę. Próbuje go z kobłęba wziąć, żeby go podkopać i jakokolwiek inaczej grać. Jednakże jakimś cudem nagle szybko Rydzuś się wkopał do niego i obydwoje panowie są w kobłębach.
Rydzuś jest w Nemosie, jednakże mi się wydaje, że może się to szybko zmienić. Rydzuś próbuje wyjść z kratki. Rydzuś chyba próbuje wyjść z kratki i wrzucić w nie, nie Musztiego, ale Muszti szybko kobebuje Rydzusia. I zaraz właśnie po tym Muszti wkopał się bardziej w podziemia, przez co naprawdę łatwo mu hitać teraz Rydzusia. I teraz widzowie, chciałbym powiedzieć, że każda walka mniej więcej trwało po piętnaście minut. Ja nie chcę tego odcinka zrobić jakoś w dwie godziny, dlatego wam tą walkę naprawdę trochę bardzo skrócę, no bo naprawdę nie chcę jakby robić takiego długiego filmu. Także pierwszemu padła bania w Nemosie Rydzusiowi i w sumie w tym Nemosie naprawdę długo się trzymał, bo w tym Nemosie aż padł mu cały set i siedział w nim aż do końca swojego deksowego seta.
Seventy-five years later.
Że tu Rydzuś jest bez bani, Rydzuś jest bez bani, próbuje się rozkopać, ale Muszti mu postawił kobeba i Muszti wygrał. Także do następnej tury dostał się Muszti, wygrywając z Rydzusiem dwa do zera. A w następnej walce zmierzy się Europv, czyli najlepszy gracz na duelsach na Bolt M C, i Lampardos, czyli kolega z Kietapska, który jest w jego zastępstwo. Także zacznijmy od rundy pierwszej. Dobra, także już mamy jeden z pojedynków. Tutaj jest Europa kontra Lampardos. Widzę, że Lampardos od razu się wkopuje. I sam jeszcze wpadł w łeb. No ja widzę, że tutaj tak troszkę grają gejowsko na krateczkę. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No i wynikło to tyle z tego, że chłopaki się bili w kratce do końca gry. Chyba chłopaki. Dlatego od razu przechodzimy do padnięcia bani Lampardosa. Ale problemy dla Lampardosa. Lampardos może mieć teraz problemy. Bania mu padła i Lam teraz Lampardos dostaje takie przekopy, wpadł do kobłęba, Europa robi mu kratkę. Znowu ma kobłęba na twarzy i jest bez bani. Dalej Lampardos jest bez bani, bo Lampardos jest bez bani i nie wyrobił. I Europa wygrał pierwszą rundę. A teraz śmiało przechodzimy do rundy drugiej. I tak chciałbym powiedzieć, że jesteśmy mniej więcej teraz w podziemiach, no bo tak parę sekund za późno wszedłem do walki.
Let's go, Śnieżka.
Jak sami widzicie, panowie na początku próbowali grać na jakieś nemosy i takie inne sztuczki. Jednakże...
Wait a minute. Who are you?
Dokładnie tak, panowie znowu się przez cały pojedynek bili w kratce. Dlatego pozwólcie, że nieco mocno skrócę wam ten pojedynek. Czy tym, tym, że Lampardos umrze? Znowu się knokają, panowie się znowu knokają. Europa jest w kobłębie. Europa jest w kobłębie, Lampardos go krytuje, ale udało się wyjść z kobłęba. I Lampardos jest, ucieka, Lampardos ucieka. Lampardos ucieka, Europa wskakuje mu w kratkę, wrzucił go do kobłęba, znowu go wrzucił do kobłęba. Jestem ciekawy, ile Lampardos ma teraz na bani. Podziwiam go za to, że on się chce dalej bić. Europie padła bania, Europa może się właśnie teraz wywalić. Jakby padła, jakby padła mu jakaś część seta i nagle by zaczął dostawać mocny damage, to mógłby nawet polizać refila, aczkolwiek... Aczkolwiek znowu Lampardos wpadł do tego, do kobłęba. Więc to znowu może się to zakończyć tak jak w pierwszym starciu.
Oj, i Lampardos ma pobanit. Uwaga, czy to się tak zakończy? Czy mecz się skończy? Pojedynek się skończy właśnie? Tak, tak się zakończy ten pojedynek. Europa wygrał dwa zero. Europa przechodzi do następnego starcia. Jednakże przejdźmy do ostatniego pojedynku w pierwszym etapie, w którym oczywiście zmierzy się popularny streamer S i Ononek, czyli prawdopodobnie najbogatszy gracz na całym serwerze. Jednak skoro S to taka international gwiazda, to skorzystam na tym i se porobię na nim content, no bo wiecie.
Tylko frajer by nie skorzystał.
Także przejdźmy już do walki testowej S A.
Secika. Ej, bania upadła! Chuj do końca! Zasysuję, kurwa! Sorry.
Siłki nie be-
To wina serwera rozjebanego. Ała, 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 ała!
Pół serca.
Ała!
A dalszą część walki pomiędzy S-em a fanem Sagiego Polska trzecim zostawiam do własnej interpretacji. A teraz przejdźmy już do walki pomiędzy S-em a Ononkiem.
Czemu ten śmieć chodzi do ziemi?
I jak już sami zobaczyliście, walka się rozpoczęła naprawdę bardzo sympatycznie. Ale jak już sami widzicie, na początku przewagę zaczął zdobywać Ononek. A po dosłownie pięciu sekundach S już miał full boxa.
Tararata. Oj! Oj, oj, oj. A, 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 a? <laughs> Jezu, kurwa, zjeb.
I jak widzicie, emocji mu zbytnio nie brakowało.
Tararata, ta, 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 ta. Ta.
A po czasie już zaczął nawet maniaczyć.
Ej, was też goni Skibidi Toilet? Bo mnie tak. No, ale dziwna sprawa. A was nie? Dobra, spoko.
I tak pokrótce, Ononek miał około pięćdziesiąt durability przewagi nad S-em, jednakże weszli oni do kratki, zaczęli się w niej bić, no i S wykorzystał swoje umiejętności z serwerów takich jak CubeHard czy też Cosplay, dzięki czemu udało mu się zwyciężyć ten pojedynek.
Two thousand years later.
Także pierwszą rundę wygrał S. Jednak teraz już się przenosimy do drugiej rundy.
Tararata, tararata. Ej, ale super dzionek, nie?
Ej, Gdzie, gdzie ty się kopiesz, malutki?
Tararata,
A nie, ty idziesz do Bedrocka! Ja za tobą nie idę! <laughs> Nie hitniemy się!
Jednakże w końcu chłopaki zaczęli się bić w bedrocku.
tararata. Jak tam u ciebie, mordeczko?
No jak?
No, u mnie zajebiście, u ciebie? Ej, spoko. Aj!
Chcesz to uniknąć w kratce. Rozkopuje się? Coś, coś się nie rozkopuje, malutki.
Damy radę, patrz, patera. A! Sorry. Mam się... E, tu nie ma! Kurwa, wypierdalaj.
Czego nie ma? Czego?
Wypierdalaj. Dlaczego?
Nasza małpka Zyzo była torturowana do tego momentu.
Dobra. A nie, bo nie mam tego. Tego moda, że szybko można, wiesz, za... tego. O.
Także aktualny wynik naszego spotkania to jeden jeden, a teraz czeka nas walka końcowa.
Two thousand years later.
Czemu nawet nie potrafię zrobić kurwa Matewa do, dobrze? Kim ja się dueluję? Ty, bo Ohio Gabriel to chyba kurwa żyje w Ohio, nie?
No, ja jestem Sochio.
Jednak S jeszcze sobie trochę pobiegał na górze, dlatego wam ominę trochę walki, aby nie tracić waszego czasu.
Ej, oddałeś mi więcej niż ja tobie.
Gdzie jest woda?
No, no water, no water, no water.
No kratki właśnie teraz.
No ale wiesz co, no kurwa? Trzeba prawym na ten. Na kobebiku. Trzecia kratki mózgu.
Cyka.
Oh shit. Here we go again.
I w końcu S postanowił się wkopać na przeciwnika.
O, wpadłeś tutaj. Dzięki. Aj. A to poczekaj. Tutaj zabudujemy ok. O właśnie, tak. Tak jak chciałeś. Ej, dobra, laga dostałem, tak.
I w sumie S długo trzymał przeciwnika w Nemosie, jednak aż do tego momentu.
Nie chciałem tak, nie chciałem tak, nie chciałem tak.
I teraz to on był w Nemosie. Jednak bardzo szybko z niego uciekł.
Może z dwie? Jedna?
Osiem.
O kurde, a na początku jest sześć. No nieźle, to chyba długo grałeś tutaj.
No kurwa, bracie, całe życie se przegrałem.
Przegra się ma.
Dobra, co my gramy, kurwa? Idę się zaraz powiesić, kurwa, tryb dla zjebów.
Dawaj. Na kamerce.
Co mogę tu mogę gdzieś? No spoko w sumie, nie?
No git.
I tak właściwie to cały pojedynek dominował S. A teraz właśnie udało mu się zrobić kratkę, dzięki czemu naprawdę będzie mu łatwiej to wygrać. Zresztą sami widzicie tą przewagę. Oskar w całym netherite'owym secie, a jego przeciwnik w całym diamentowym. Także pominę wam to praktycznie do końca tego pojedynku.
Zajebiście, w końcu, kurwa. G G.
Także pojedynek ten zakończył się wynikiem dwa jeden dla E S A, a do półfinału dostały się cztery osoby, jakimi są Craze, Musti, Europv, no i S.
Nie mam, kurwa.
Także przechodzimy już do pierwszej walki z półfinału, w której zmierzy się Craze wraz z Mustim. No dobra, no to powodzenia panowie.
Dzięki, dzięki, stary. Ja jednego chcę wygrać.
A, no i wam zapomniałem wspomnieć, że nie nagrałem swojego powa, także musicie się męczyć na powie Mustiego. Nie no, żartowałem, teraz zobaczyłem jakiego ma tekstur paka.
O Jezu, ja mam ogień odpalony, sorry.
Po prostu się nie da tego oglądać, przepraszam was za to, po prostu wam pominę praktycznie do końca tę walkę.
Five minutes later.
No kto by się spodziewał, że to przegram.
Także aktualny wynik tego spotkania to jeden zero dla Craze'a, a po tej walce dowiemy się, kto będzie walczył w finale. Powodzenia, co nie? Również od razu wspomnę, że Muszti ogarnął teksturpaka. I klasycznie walka rozpoczęła się wkopką w dół. A po głośnym klikaniu Musztiego możecie sami stwierdzić, jak naprawdę bardzo się pocił. I prawdopodobnie również było tak samo z Craze'em, jednak niestety nie mam jego powa. A już po czterech minutach walki padła bania Craze'owi. A chwileczkę po tym padła bania Musztiemu. Jednak na spokojnie ją założył. A po niecałych ośmiu minutach po rozpoczęciu walki padła również bania Diaksowa Craze'owi. I chwilę potem się Craze wywalił. Także od razu przechodzimy do następnej rundy.
Nie mogłem się lawy zabrać.
I ponownie po czterech minutach rozgrywki padła bania, jednak tym razem nie Craze'owi, a Musztiemu.
G G to już jest. No G G.
Także do finału przychodzi Craze. Jednak teraz poznamy jego przeciwnika. Także bez zbędnego przedłużania zaczynamy rundę pierwszą pomiędzy S-em a Europv.
Dobra.
No, na knoka, jak taki gay stick, taki tak zwany.
Ej, przestań.
Ej.
Nie!
Oj, woda! Oj, oj, oj!
Debilu!
<laughs> Debil! A nie zabierz mi tej wody tak jak chcesz.
Czemu wy się bijecie na powierzchni?
Nie wiem, on, on chyba se dura zrobił.
Mamy jaja.
Ja se na dura zagram. Leciutko.
Spokojnie.
A, schodzę.
Ej, no nie! Do góry.
Tak, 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 tak.
Do góry.
Nie, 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 ja nigdzie nie schodzę. No dawaj.
To ten turniej podziemi?
Dobra.
Oj, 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 oj!
Wypierdalaj.
Chyba tutaj tryhardzik latuje na tym.
Okej, ja już nie mam wody, kurwa. Już nie wytrzymam teraz.
Już w czwartej minucie padła bania esowi, jednak w tamtym momencie Europa sobie zaczął nabijać mocną przewagę nad nim.
Ja się chyba zaraz chyba pójdę sobie pograć w Robloxa dla dzieci. Bo mi to to przypomina, kurwa, jak sobie tak czytam, nie?
Ej! Ty! Kolego! Czy tak chyba nie powinieneś robić.
I w tym oto momencie również padła bania Europie. A od razu po tym buty Oskarowi.
Ej, buty!
A w siódmej minucie również pada bania Oskarowi, tylko że tym razem Diaksowa.
Ej, ci już pękło. Ej.
A w tym czasie Europv miała aż osiemdziesiąt durability przewagi na bani.
Szybko, nie?
Trochę. Ej, jest jaka woda głupia. To fajnie ci coś powiem. Coś bardzo bekowego.
Dobra, dobra. S G.
G G.
Także aktualny wynik tego spotkania to jeden zero dla Europv. A teraz zaczynamy rundę drugą, która być może zadecyduje, kto znajdzie się w finale.
Czekaj. Dobra, no i...
Jadłeś koksa, coś zacząłeś.
No dobra, no już, no już.
Ej! No ty takiego kryta dałeś. Ostry krycik, nie?
A, a!
I po około pięciu minutach bitki Europv już siedział w diamentowej bani.
To chyba Sekura pograliśmy, nie?
A tak prezentowało się w tamtym czasie E Q Oskara.
Gdzie ty wód jeszcze masz? No ty ty wód masz. Oj, trafiłeś. Ej, duże... Lagi są chyba lekkie, co nie? Czy są moje?
Nie, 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 nie ma lagów, no lags.
No G G. Mam lagi takie troszeczkę.
A po około czterech minutach chłopacy latali w diaksowych setach i zaraz padała właśnie bania esowi.
Ej! Mani ci już pękło. Ej,
Szybko, nie?
trochę.
Day four.
To fajnie ci coś powiem, nie? Coś bardzo bekowego.
Dobra, dobra. S G.
G G.
Także w finale zmierzy się Craze wraz z Europvem. O, widzę, że tutaj Europa szybko wyruszył na Craze'a. Taktycznie.
Faktycznie, no jak no? Co ty myślisz?
No, widzę, widzę. Szybko taktyczny demos został zrobiony, jednakże widzę, że, że tak to, totalnie szybko tego, sobie niszczycie te demosy i od razu kolejny się to robi.
No to już jest, wiesz, walka na wysokim poziomie, nie? To będzie dosyć równe, myślę.
A teraz możecie się mnie zapytać, Olgierd, co to za nieznajomy głos? Otóż chciałbym wam powiedzieć, że do komentowania zaprosiłem Sztosa, gdyż po prostu razem było mi raźniej komentować finał.
Wody, nie? Craze ma, ma tą przewagę, że może łatwiej chodzić z kobłębów na pewno.
No tak, tak, tak. Widzę, że tu się panowie knokają do krateczki, żeby demosa sobie zrobić. Oj! I Craze wpadł. Oj, chłopaki się biją w krateczce, hit za hit będą się bić, z tego co mi się wydaje.
Oj, Crazy bez butów się bije.
Nie muszę go już krytować, wiem, że mam przewagę taką.
Mówisz, że aż tak pewny jesteś?
Też bańka Europy.
A, mam przewagę za dużo, żeby nie muszę go nadkrytować.
Żeby nadrobić te durability.
Wiadomo, że tak.
Bo Europa nie ma wody.
Na anarchii by taka gra nie podziałała, ale to nie anarchia.
No wiadomo, no, to, to jest to podobne, co nie? Jak najbardziej przybliżony tryb do anarchii. O, i chyba Crazy teraz ma naprawdę słabą sytuację, bo już on jest w full jak secie, a Europa jeszcze ma praktycznie całego netherite'a.
I klata. Oj, teraz może mieć dobrze w sumie.
Teraz, teraz ma dobrą sytuację, teraz ma przewagę, tak jakby nie patrzeć, jeżeli chodzi o okazyjnie.
Buty Europy. Trochę odrobił teraz Craze na pewno.
No na pewno, na pewno, teraz odrabia. Wystarczy, że Europa na przykład nie wypatrzy, że klata mu padła. Craze będzie go hitał i umrze, co nie?
No tutaj Craze cały czas trzyma Europę w kobłębie, hituje go, więc odrabia na pewno.
O, i Europa po spodenkach.
O, dokładnie spodenki. Zaraz pewnie klata. Oj, ale teraz Europa wyszedł.
Teraz wyszedł Europa.
No i...
O, i po klacie ma.
oj, ale klatą padła, oj.
Masz nowe jeszcze! Ja pierdzielę, ty masz taką przewagę.
Już teraz chłopaki są równi.
Znaczy wiesz, Europa, pamiętaj, że ty masz przewagę, jeżeli chodzi o durability, co nie?
A ja mam więcej.
Nie mów, że ktoś ma przewagę, bo też masz dosyć. Bo wy się tak bije się mniej więcej hit-hit w tej kratce, tak szczerze.
Ale teraz Craze ma przewagę sporą, bo ma pozycję, ma wodę, ma w kobłębie Europę.
Tak, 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 teraz nadrabia, wszystko nadrabia.
No, G G chyba. Nie wiem, czy że wodę.
No tak, bo Europa nie ma perełek, on nie ma jak wyjść z tego kompletnie.
Oj, Albania, zobacz.
O, widzę, widzę właśnie.
U Craze'a.
Słyszę, jak tutaj Europa spami w tą myszkę, żeby tego kobeba pospamić.
Ale Craze ciśnie, Craze się nie przyjmuje, nie? On ciśnie póki może.
O, i chyba chłopaki są w kratce, teraz na pewno jest w lepszej sytuacji Europa, jednak że udało mu się wyjść.
Ale zobacz, jaka równa bitka, nie? To już jest właśnie ten finał, nie?
Ej, bez kitu, no. Ale Europie też jest spadła bania, naprawdę, teraz jest no... Chyba Craze wygra, chyba Craze wygra, teraz ma znacznie lepszą przewagę.
No i Craze może też krytować, Europa nie może.
O!
O, ale wygrał. O dziwo.
O, i Europa wygrał.
Wygrałem, no nie miałem... Straciłem głupie dwie wody bardzo.
I od razu znajdujemy się w rundzie drugiej. Panowie piją potki i Europa znowu zajeżdża, hitując e, Craze'a. Aby specjalnie chyba zbić dura- durability.
No i tutaj klasyczek, lekka skopka w dół, kobłębiki i zaczynamy zabawę. Ciekawe, czy teraz Europa po ostatnim pojedynku będzie bardziej szanował tą wodę niż ostatnio. Zobaczymy.
Dokładnie tak. I perełki, bo no bo tak szczerze to wszystko powyrzucał, co nie? Ale jednak powyrzucał, ale i tak udało mu się to wygrać.
No tak.
Woda. Druga woda. Mam przewagę wody.
W ogóle ciekawe jest to, że Europa taki młody gracz, co nie? I on tak ogarniał w tą gierkę. Bo rzadko się zdarza, żeby ktoś był młody i naprawdę tak ogarniał na takim poziomie.
Ale dużo jest takich osób na anarchii. Dużo jest takich osób. No to prawda.
Hmm.
Ale akurat na anarchii jest dużo takich osób.
No, ale mi się wydaje, że Europa jest na pewno chyba no najlepszy, jeżeli chodzi o taki jego przedział wiekowy.
Być może.
No i topka, bo na przykład na duelsach ma pierwszą topkę.
Oj, ale teraz Craze ładnie buksika skręcił.
Nie ma co tu mówić. No tak, tak, udało mu się to. Oczywiście.
Ale Europa już wyszedł mimo wszystko.
Oj, widzę, że tutaj Europa zrobił tego, boksika. Znaczy...
Oj, wody nie masz chyba, kolego, co?
Tak.
Wody.
Teraz Europa się ustawił.
Oj, teraz Craze ma słabą sytuację.
Ej, co to było?
No, śnieżka taktyczna. Już po śnieżkach.
No, nie mamy chyba nic już, Craze, co? <laughs> Nie ma ani wody, ani lawy, więc mu współczuję trochę. Ma przesrany strasznie.
A skąd na pewność, że nie ma ani wody, ani lawy?
No.
Może ma. Może nie wie, że zdążył on zabrać.
Nie, nie zdążył.
Europa ma już przewagę i to sporą.
No, teraz na pewno ma taką przewagę i to mocną.
Ale Craze może jeszcze się odrobić.
No tak, tak, tak. W ostatnim pojedynku Europa pokazał, że da się odrobić, jakby nie patrzeć.
Ale ja, ja w sensie... Już teraz duża przewaga jest według mnie. On nie ma ani tego, ani tego, więc musiałbym jakoś to zabrać dobrze, ale...
O, ale to było takie smooth, co nie?
Kurde.
To taki do kobłęba.
Tak, ale już tutaj dźwignia i znowu webik.
Great musi się postarać według mnie zabrać wodę wiaderkiem, co nie? Żeby mieć własną wodę. Bo jeżeli tak mu się tego nie uda zrobić, to będzie miał małe par... takie duże kłopoty.
To nie jest takie łatwe.
No wiadomo, że nie. Szczególnie, że Europa sam szybko zabiera, bo jest na... Nie, nie ma co się oczekiwać, to jest topka graczy.
Wysoki poziom, nie?
No tak, wiadomo.
No tutaj widać było, że teraz Craze'owi zabrakło tej wody, żeby dać kobłęba dla Europy.
Zapomniałem przygotować.
No nawet patrząc na durability na bani, co nie? No to możesz sobie zobaczyć, jaka jest tutaj przewaga dla Europy.
No tak, tak, tak. No i raczej nie zanosi się na to, żeby się miało to zmienić, nie?
Oj, chyba lag był.
Tak?
Tak, serwer chyba miał laga. No ale ten lag jakoś chyba by nic nie zmienił dużo w tym pojedynku. No i tutaj Krejcik ma dosyć słabą sytuację, ale udaje mu się uciec. Chyba będzie, chyba będzie uciekł do Bedrocka.
Bedroczek chyba? Będzie bedroczek nagrany.
A nie, nie ucieka, nie uciekł.
Gdzie, gdzie nie mam?
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze próbuję walczyć tutaj, przed Bedrockiem.
Oj, ta woda prawie...
Ej, ale Demosik mu co taki, tak nieźle wykręcił tego Demosa dwa razy, to nie?
Ale już się odwróciło.
<laughs> No, ale zobacz, Krejcik jedna perełka, sprytnie i uciekł. I z racji tej, iż jest to finałowa walka, to moglibyśmy ją oglądać tak w nieskończoność, bo naprawdę była strasznie długa, dlatego wam troszkę ją ukrócę. I nie wiadomo ile ma na netherite'owej.
No tak, tak, tak.
Europa nie ma pojęcia ile. Ja, ja na przykład mam podgląd, co nie, ale Europa nie ma pojęcia.
Taka winda tu jest taka do...
No teraz Craze odrabia cały czas, nie?
No tak, tak, tak.
Pamiętaj.
Muszę tu jakoś dać radę.
Europie się jednak udaje trochę uciekać, mam wrażenie. Tutaj lawą sprytnie tutaj od tego udaje mu się.
Craze ma go pod kontrolą.
Bedrock, dobra, dziękuję.
Oj, teraz jednak...
Bedrock to jest twin.
Oj! Jeszcze tutaj coś odrabia Craze, zanim ten bedrock będzie.
Ej, Craze próbował się podbudować, ale miał dźwignię. Oj, i teraz mu się lekko...
O, i po bani Craze
Ja tam nie schodzę do niego, ja tam nie ma szans. Ja tam w dupie, mogę czekać.
<laughs> Mogę czekać.
No wiesz, Europa, to ty raczej powinieneś być na górze, bo ty masz lawę, co nie? Ty masz teoretycznie przewagę.
O, i teraz Crazy może mieć ciężko.
Nie mam webów.
Aj, no i G G.
G G.
G G.
Także cały turniej wygrał Europv. A ja wam, widzowie, bardzo dziękuję za obejrzenie całego odcinka. I jeżeli jesteście tutaj, to znaczy, że odcinek wam się spodobał. Także teraz, jeżeli byście chcieli się odwdzięczyć za ten niesamowity materiał, możecie wejść na Discorda, do którego będziecie mieli link w opisie. Na samym Discordzie możecie znaleźć sobie masę teksturpaków, możecie sobie znaleźć teksturpaki przykładowo od twórców, na przykład od e s a, który wystąpił w filmie, i innych osób. Także zapraszam was serdecznie na Discorda. A teraz dziękuję. No, no to tyle.